Cały ten koncept Jouyou Kanji, tej kanji powszechnego użytku, cała ta nazwa, że to są znaki powszechnego użytku, czyli innymi słowy chciałoby się pomyśleć, że wszystko, co jest poza tym powszechnego użytku, to już nie jest powszechnego użytku, czyli faktycznie premium, faktycznie hermetyczne. No, bzdura wierutna. Nie jest to hermetyczne, nie jest to żadny premium. Tak naprawdę, jak wniknąć, to niestety jest pokłosie podejścia Zachodu do Japonii, do japońskości, do języka japońskiego, który to Zachód, kiedy zetknął się z Japonią, kiedy skonfrontował się, trzeba by powiedzieć, z Japonią, co doprowadziło finalnie do siłowego jej otwarcia na świat, to próbował jej wyperswadować te wszystkie znaczki, krzaczki. No, zdawałoby się naturalna reakcja. Wyperswadować. Po co? Po co? Po co sobie tak utrudniać życie? My mamy alfabet, który ma o wiele mniej literek i dajemy radę. Po co wam to wszystko? A jednak po coś im jest i oni praktycznie Japonia multum czasu na tym się opierała i opiera po dziś dzień. Chiny, skąd te znaki pochodzą w istocie, bo one nie są przecież japońskim wynalazkiem stricte, tylko chińskim, no to praktycznie tysiące lat, tysiące, to już nawet nie setki, tysiące lat hen hen wstecz opierają się na tym piśmie. I co? Obie te nacje są takie zacofane, że utrudniały sobie życie przez tysiące lat? Setki lat? Przez wieki całe? Utrudniali sobie życie i dopiero musieli mądrzy Amerykanie do nich przyjechać i powiedzieć, że można inaczej, można prościej, co wy odwalacie? Więc no niestety, to, ale mimo wszystko taka narracja jest i pokutuje i robi się, tak jak się Japonia otworzyło siłowo, tak i Japonię się siłowo próbuje <clears throat> zachodzić czy uzachodzić i po prostu spacyfikować, jakkolwiek to nazwać. Może to nie jest za dobre określenie spacyfikować, ale przerobić na modłę Zachodu, czy przerobić na modłę tej pospolitej reszty świata, tej operującej na przykład na alfabecie łacińskim, A, B, C, D i koniec. Bo tak będzie przecież łatwiej uczyć się Amerykaninowi, czy Anglikowi, czy Polakowi, no tak będzie łatwiej. Po co sobie zawracać głowę? No, w ogóle po co ta Japonia? Mogłoby nie być Japonii, Japonia mogłaby być kolejną Anglią, Ameryką, Polską, nie ma problemu. W czym my w ogóle widzimy jakąkolwiek wartość? Po co to? Trzeba to wszystko wymazać, zrównać z całą resztą. No absurd. Kompletny, wierutny absurd. I stąd jest niestety takie pokutujące od razu, żeby też robić taki czarny marketing i taką wizję roztaczać, że no dobra, jak się nie udało wyperswadować Japończykom tych kanji, to przynajmniej zredukujmy to o ile się da, to jest historia cała za tym. Można by długo opowiadać. No to jedną z części tegoż podejścia takiego, zredukujmy to chociaż, pod butem zgniećmy to kanji ile się da.
Doprowadzajmy do tego, że jak najwięcej japońskiego będzie zanikało, będzie zamieniana na hiragana, katakana, a potem może w ogóle wszystko zostanie wyparte siłą rzeczy naturalnie. Oni sami dojdą do wniosku, trzeba tylko czasu. No dobra, jak nie da się od razu, to zróbmy to, jak woda będzie drążyć skałę. Wypłuczmy japońskość z japońskiego i z Japonii. Nie ma problemu. Dobra, więc zróbmy, pokażmy ludziom, że jest kanji powszechnego użytku. To, co oni opracowali, Japończycy, dla siebie jako narzędzie do wykluczenia analfabetyzmu, żeby sobie każdy mógł radzić innymi słowy w świecie, a nie tylko ci, co znają bardziej pismo, to, czyli żeby zrobić jakąś bazę, która każdemu zapewni, nie? Oni zadbają o to, że każdy będzie tą bazę znał, a więc każdy będzie mógł, i zadbają o to, żeby znając tą bazę, każdy mógł się porozumieć. Czyli taki analfabetyczna podstawa. No to niezależnie od tego, że oni to stworzyli jako analfabetyczna podstawa, niezbędne minimum, tak my sprzedawajmy to na świat jako znaki powszechnego użytku, żeby każdy mógł ulec fałszywemu wrażeniu, że cała reszta to jest hermetyczne coś, to jest specjalistyczne coś i typowy Kowalski tego potrzebować nie będzie. Wierutna bzdura i bardzo, bardzo szkodliwe przekonanie, bardzo szkodliwy pogląd. Bardzo, bardzo to szkodzi. Jeżeli mamy wiesz, moim zdaniem znacznie bardziej bliższe prawdy postrzeganie kanji jest takie, że kanji to alfabet, w cudzysłowie mówię alfabet, nie jest to za dobre, nie jest to za dobre określenie alfabet, dobra, przepraszam, to kanji to jest po prostu pismo. To jest po prostu pismo. Tak jak w polskim języku narzędzie do, wiesz, żeby pisać, to dysponujemy zestawem od A do Z plus te znaki diakrytyczne A, O, E, Z i tak dalej. Wielkie litery, małe litery. Tak i w japońskim mamy odpowiedni analogiczny zestaw. Oczywiście on jest większy, znacznie większy, ale on jest, istnieje i te zestawy, które się sprzedaje nam, obcokrajowcom z punktu widzenia Japończyków, pod postacią kanji powszechnego użytku, jakiś kanji Jinmeiyou na potrzeby nazw własnych, czy jakiś Hyougaiji, kanji Kentei i w ogóle, to tak naprawdę nie ma znaczenia. To wszystko jest jedno i to samo. To wszystko jest w Japonii używane. I nie jest tak, że oni używają Jouyou, a całej reszty prawie w ogóle nie. Prawie w ogóle nie. Oni używają wielu rzeczy i praktycznie bez wielu z tych rzeczy, nawet spoza Jouyou, ani rusz, jeżeli chce się poważnie do języka podejść, czy do życia w Japonii, czy do funkcjonowania w Japonii, czy po prostu dla własnej ambicji, dla własnej satysfakcji. To nie jest tym, czym jest. Sowy nie są tym, czym się wydają. Kanji Jouyou, czy kanji w ogóle nie są tym, czym się wydają. Nie jest to zestaw powszechnego użytku, a reszta to jakieś dla profesorów. Nie.
Zapytajmy sztucznej inteligencji, czy poszukajmy sami, ile znaków zna typowy Japończyk, ile znaków zna typowy Chińczyk. Oczywiście się od tego odchodzi, bo degradacja języka i degradacja pisma postępuje w Japonii tym bardziej w przyspieszonym tempie, dlatego że tam dwa czynniki są za to odpowiedzialne. Jednym z nich jest wspomniana ta japońskość wypłukiwana przez Zachód bardzo notorycznie, bardzo systematycznie, z impetem. To jest jedna kwestia. To zapatrzenie Japończyków w Zachód, zwłaszcza młodych pokoleń, których się niestety da omotać bardzo łatwo, jeżeli się zrobi z USA modę, z anglicyzmów modę, to z całej tej mody zachodniej modę, jeżeli wszystko wyrasta, zostało tak zainfekowane, że Japonia była zamknięta i zacofana i to było B, a teraz się otworzyła nie tak dawno temu w historii świata i to jest dopiero dobre i to jest dopiero ucywilizowanie, bo reszta to było prymitywne z tym najbardziej złożonym systemem pisma japońskiego, czy na świecie, czy chińskiego, to było B, to było prymitywne, to było zacofane. Teraz dopiero jesteśmy ucywilizowani. No to jeżeli tak się będzie po prostu non-stop infiltrować, zwłaszcza młode pokolenia, no to nie ma się co dziwić, że no wielu, wielu z nich po prostu niestety ulegnie i dojdzie do takiej kuriozalnej sytuacji, że ponad połowa w ogóle słownictwa japońskiego będzie wyparta przez anglicyzmy, gdzie słuchasz japońskiej muzyki i trudno napotkać na piosenkę, w której coś nie będzie zaśpiewanego po angielskawemu, że tak powiem. No u nas w Polsce gdzie sobie wyobrazisz słownik anglicyzmów, w sensie, które funkcjonują w polskim języku, żeby ich było tak dużo, że aż słownika potrzebujemy. Przecież jak napotkamy jakieś anglicyzmy, to sporadycznie w mowie, w piosenkach disco polo. W japońskim niestety zgoła inaczej w Japonii ma się ten temat. I teraz moim zdaniem jednakowoż rzecz faktyczna jest zupełnie inna. Rzecz faktyczna jest taka, że w obiegu takim powszechnym, w prawdziwie powszechnym obiegu jest znacznie więcej niż Jouyou Kanji, te kanji powszechnego użytku. Znacznie więcej. Jeżeli już byśmy chcieli się trzymać tego określenia kanji powszechnego użytku, naprawdę byśmy chcieli się tego trzymać, rzeczywiście, to potrzebowalibyśmy rozszerzyć naszą pulę o dobrych kilka tysięcy znaków, ponad te 2136 analfabetycznych. Znacznie. I wówczas możemy mówić o powszechności, żeby nie powiedzieć, co to znaczy bardziej oczytany zasób słownictwa, czyli innymi słowy zasób słownictwa osoby oczytanej, tak zwanej, jakbyśmy to powiedzieli w Polsce. Żeby w ogóle, co dopiero tam.